Co jest ważniejsze, człowiek czy prawo? Odwieczne pytanie. I na to pytanie także dzisiaj odpowiada Ewangelia, którą dzisiaj czytamy w Kościele, 31 dzień października, piątek. Witam Was bardzo serdecznie w porannych impulsach prosto z serca. A dziś czytamy Ewangelię Łukasza, 14 rozdział, wersety od 1 do 6. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł, któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Moi drodzy, pięknym komentarzem do dzisiejszej liturgii i właściwie Ewangelii, którą przed chwilą odczytałem, niech będą te słowa, które są za mną. Jestem w takim pomieszczeniu, w którym na ścianie są wypisane bardzo fajne zasady. U góry jest mniej i więcej. Nie wiem, czy to widzicie w odpowiedni sposób, bo czasem w kamerze widać, że coś jest obrócone, ale to wam pomogę, przeczytam. Nie ma żadnego problemu. I tutaj jest zapisane bardzo fajne słowa, że mniej mówienia, planowania, narzekania, zamartwiania, zwątpienia, lenistwa, pretensji, wątpliwości, słabości, uprzedzeń, obytności i nienawiści. I więcej, to chciałbym się skupić właśnie w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Pan Jezus wskazuje na człowieka, to człowiek jest bardzo ważny, że trzeba patrzeć na człowieka. To jest tak, więcej słuchania, mamy słuchać człowieka, działania, zadowolenia, nadziei, wiary w siebie, sportu, uśmiechu, wiary, pewności w siebie, zrozumienia, empatii i miłości. I myślę, że to jest piękny komentarz do dzisiejszej Ewangelii. Co jest mi z tych rzeczy potrzebne? Może muszę więcej posłuchać drugiego człowieka, może więcej muszę działać, coś dobrego zrobić, może pokazać swoje zadowolenie, a może wzbudzić nadzieję w drugim człowieku, a może wiary więcej w siebie, a może warto iść trochę pobiegać, iść na sport, może się więcej uśmiechać, a może więcej wiary ukazać, przyznać się do wiary, pewności w siebie, zrozumienia, empatii i miłości. I to niech będzie pięknym komentarzem do dzisiejszej Ewangelii. Tego nie chcemy, mniej tych rzeczy w naszym życiu, jak będzie, to będzie nam się lepiej żyło. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi, to wszystko, co dziś będziemy robić, nasze prace, zadania, obowiązki tych ludzi, których dzisiaj spotkamy. Szczególnie też myślimy O ludziach chorych, cierpiących i tych, którzy nas prosili o modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Oczywiście widzimy się jutro. Nie może was jutro zabraknąć w tych porannych impulsach prosto z serca. Trzymajcie się mocno. A może takie zadanko jeszcze na koniec, już się rozgadałem, to już gadam. Może warto sobie wypisać te rzeczy na jakiejś kartce. Może warto jakoś zrobić sobie taki rachunek sumienia, popisać, czy więcej jest tego we mnie, czy jest więcej tego we mnie. Fajne zadania. Zróbcie to. Zachęcam was. Trzymajcie się. Widzimy się jutro. Z Bogiem.